Ostatnio dostaję sporo wiadomości, że mnie tutaj mało, co się dzieje. Słuchajcie, nic się nie dzieje, po prostu wrzesień, trzeba sobie poukładać w kalendarzu wszystko. Przede wszystkim jakieś wyjazdy z dzieciakami, a to angielskie, a to basen, a to fizjoterapia. Do tego 2 razy w tygodniu moje ćwiczenia i czasu zaczyna brakować, bo jeszcze oprócz tego praca i jakieś codzienne obowiązki. No ale już powoli wychodzę na prostą z moim planowaniem. Jeszcze tam dwie rzeczy mają mi wskoczyć i chyba nic więcej się nie zmieni. No, dzisiaj taki trochę spokojniejszy dzień. Właśnie przyjechałam do Złotoryi. Idę na targ, ale wcześniej do takiego sklepu. Taki miszmasz, tam jest wszystko. I ogrodnicze, jakaś chemia. Ale mam cel. Mam nadzieję, że tylko wyjdę z tym, po co przyjechałam. Chociaż jak wiecie, w rośliny to ja potrafię przepaść. No i nawet na nic szczególnego się nie skusiłam. No dobra, na ten mały nożyk, bo mi się zagubił w akcji, a te małe są najlepsze. Sezon na przetwory u mnie się jeszcze nie skończył. Jestem umówiona z mamą na buraczki za tydzień. Jakieś gąbki, woreczki.